Dzień dobry. Już był w ogródku, już witał się z gąską, gdy wpadł w beczkę wkopaną, gdzie wodę zbierano. To Adam Mickiewicz. A o kim to jest? Chyba wiadomo. Myślę, że czekają nas teraz ciekawe chwile, bo nie wiem, do jakiego świństwa jeszcze posunie się Tusk. Chciał domknąć system, a myślę, że ktoś domknie za nim pewne drzwi prędzej czy później. Co z tego wyniknie? No zobaczymy. Podoba mi się to, że Nawrocki wygrał. Cieszę się tym, się z tego. I pytanie takie jest, iloma procentami by wygrał, gdyby nie ta oszczercza kampania, która przeciwko niemu miała miejsce. Gdyby nie te wyciągali te wszystkie różne dziwne, brudne sprawy sprzed trzydziestu lat, myślę, że miałby zdecydowaną przewagę z pięć do sześciu procent. No ale dobre jest to, co jest. Także y, mamy szansę na to, że Polska dalej zostanie Polską, że te najgorsze ustawy, ustawy, że, że rząd nie będzie szalał, a jeśli będzie szalał, to długo sobie nie porządzi, że będzie pracował dla dobra Polaków, chociaż ciężko mi sobie to wyobrazić. No i że Unia Europejska nie będzie miała aż takiego wpływu na nas, jakby się wydawało. Czyli że ustawa budynkowa pójdzie do kosza, ustawa o Zielony Ład też pójdzie do kosza. Miejmy nadzieję, że Nawrocki się z tego wszystkiego wywiąże. Czego nam wszystkim życzę. Dziękuję bardzo.